Cześć, dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć kilka słów na temat tego, jak się zaczęła moja przygoda z grami planszowymi, bo zaczęła się dosyć dawno. Właściwie dzisiaj pracuję w sklepie z grami, więc jest to częścią mojego życia, właściwie można tak powiedzieć. Było to dosyć dawno, bo myślę, że jak miałem gdzieś około siedem osiem lat, już jakiś czas temu, u mnie w domu pierwszym tytułem, w jaki graliśmy, to oczywiście Eurobiznes. Chyba każdy tak miał, że zaczynał z taką dosyć popularną grą. Później pojawiły się jakieś poważniejsze tytuły. Pierwszym, który pamiętam dobrze, to Magia i Miecz, która wtedy naprawdę zrobiła na mnie duże wrażenie. Była troszeczkę inną wersją od tej, którą teraz możemy dostać w sklepach, wydawaną przez Fantasy Flight. Teraz mamy plastikowe figurki, mamy, mamy żetony złota zrobione z plastiku. Wtedy to wszystko było kartonowe i dosyć szybko się wycierało. Też miałem taką dosyć sfatygowaną wersję tej gry, bo często nawet sam grałem w tą grę sam ze sobą, kierując kilkoma postaciami naraz. Później przyszedł czas na trochę odstawienie planszówek w taką troszkę niszę, gdzie miałem mniej czasu, żeby się nimi zajmować, weszły inne rzeczy, które mnie pochłonęły bardziej. Teraz można powiedzieć, że planszówki przeżywają renesans w moim życiu, bo w związku z pracą właśnie w Dyngsie zacząłem mieć z nimi styczność coraz, coraz bardziej większą i sam poznawać naprawdę świat planszówek, który jest bardzo bogaty. Jest multum tytułów, które każdy do siebie może dopasować, do, do swoich upodobań, do tego, czym się interesuje. Ostatnio takie tytuły bardziej rodzinne, imprezowe, takie jak wsiąść do pociągu. Bardzo lubię w to usiąść, pograć z przyjaciółmi. Dixit, który świetnie się sprawdza jako gra rodzinna, kiedy odwiedzają nas znajomi, czy dawno niewidziana ciocia z wujkiem, też fajny, fajny pomysł, żeby spędzić sobie wieczór albo usiąść przy kawie i cieście i nie gadać o e, takich <laughs> rzeczach, które nikogo nie interesują, tylko naprawdę fajnie się zintegrować. To jest e, świetna, świetna rzecz. E, Z takich gier wiadomo Munchkin, to jest <laughs> kiedy spotykamy się z, ze znajomymi, naprawdę fajny tytuł. Dużo, dużo kart, dużo możliwości do tego, żeby robić sobie na złość trochę, oczywiście z przymrużeniem oka, ale też naprawdę bardzo fajny tytuł. I naprawdę mógłbym sporo, sporo o tych planszówkach mówić. Dyngs kropka p l, słucham. No planszówki to wiadomo, nie tylko, nie tylko gry, też ludzie, którzy w nie grają, więc tutaj mm, bardzo dużo ludzi, których poznałem przez to na, na wyjazdach na konwentach, y, gdzie pokazywaliśmy ludziom, jak grać w jakieś tytuły, gdzie, gdzie widać, że y, te osoby, które, że tak powiem, kręcą się wokół tematu planszówkowego, to bardzo fajnie, mili, pozytywni ludzie, z którymi można przeżyć naprawdę kilka niesamowitych sytuacji. Dużo tych sytuacji właściwie wydarza się spontanicznie podczas gry, często są to bardzo śmieszne rzeczy, naprawdę kwestia, która pozostaje w, na, w głowie na długo tych wyjazdów konwentowych.
na które zapraszam. Cała, cała historia konwentów, wydarzeń. Na pewno wiecie, gdzie ją odnaleźć. Jest kilka stron, które zajmują się tym. Między innymi na stronie Dyngsa też będziemy pewnie wrzucać jakieś informacje dotyczące konwentów, e, których byliśmy e, udziałem, jak i też będziemy. Myślę, że to się będzie tutaj rozwijać w którąś e, stronę. Co do samych planszówek jeszcze, to zachęcam Was do pisania w komentarzach, jakie Wy mieliście sytuacje, które Wam się kojarzą z planszówkami, dlaczego lubicie w nie grać, dlaczego planszówki, a nie bardzo popularne gry komputerowe, bo przecież bardziej e, popularne na pewno od gier planszowych są w obecnych czasach. E, ja osobiście będę kontynuował temat i będę Wam sukcesywnie pokazywał e, gry, które są e, moimi ulubionymi tytułami. I zachęcam Was do tego samego, żebyście powiedzieli mi, jakie dla Was tytuły są ważne, dlaczego, od jakich zaczęła się Wasza przygoda z planszówkami. Na teraz myślę, że wystarczy. Na początek zobaczymy, w którą stronę będziemy rozwijać te filmiki. Jeżeli macie jakieś pomysły, co chcielibyście zobaczyć, o czym usłyszeć, to również bardzo chętnie się o tym dowiem. A teraz będę się żegnał. Dzięki bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.